Czy to jest gość, który na pierwszy rzut oka dla kobiety jest odważny? Albo czy on w ogóle jest odbierany przez nią jako ktoś, kto jest jakkolwiek odważny? Bo jak wiemy od lat, od wieków, wszystkim, ale to wszystkim kobietom imponuje odwaga. Kiedyś ta odwaga może się przejawiała wśród jakichś tam jaskiniowców, bo to wszystko się sprowadzało do przetrwania, do obrony własnej. Natomiast w dniu dzisiejszym kobieta również widzi, że jeden gość potrafi podejść do niej od razu, gdy ją zobaczy, a drugi na przykład się czai przez pół galerii handlowej, będzie za nią szedł, będzie się czaił. Ona już tam, nie wiem, dwa razy widziała, że on się na nią patrzy, albo że miałby ochotę coś tam powiedzieć, zagadać, a mimo tego nie zagadał. No i tutaj oczywiście pomijam fakt, że po takich dziesięciu minutach czajenia się za kobietą, ona już widzi, że ty ją obczajałeś, że po prostu się czaiłeś, a z drugiej strony ty w ciągu tych dziesięciu minut potrafiłeś wymyślić sobie taką ilość wymówek, taką ilość tak zwanych, jak to mówią niektórzy, excusów, czyli powodów, żeby do niej nie podejść, czyli na przykład, że ona idzie za szybko, albo na przykład ma, nie wiem, za duży tyłek, albo że na pewno biegnie do chłopaka i na pewno, nie wiem, jak do niej podejdziesz, to tam przybiegnie jakiś wielki chłopak i wyskoczy z pięściami, prawda? Takie różnego rodzaju głupoty. Otóż miły gość zdecydowanie zbyt często będzie wierzył w to, co ona mu powiedziała. Czyli zbyt często będzie łykał, kolokwialnie mówiąc, takie jej teksty, że ja to się nie daję dotykać na pierwszej randce, tak? Albo mm, ja na przykład nie pójdę do chłopaka w ciągu, nie wiem, trzech pierwszych randek, bo on sobie pomyśli, że jestem łatwa. I bardzo często taki miły gość będzie te logiczne komunikaty, te tak zwane właściwie bzdurne komunikaty analizował w sposób logiczny, przyjmował na wiarę i będzie myślał, że to po prostu jest prawda, że rzeczywiście nie wolno jej dotykać na pierwszej randce.